Witam raz jeszcze, bo to będzie leciało do tych, którzy też będą oglądać po tym live'ie. I omówimy sobie sytuację związaną z silnymi porywami wiatru oraz z linią szkwału, która może pojawić się na froncie chłodnym, który będzie do Polski wkraczał już w czwartek. O gołoledzi, która też będzie występowała na froncie ciepłym i w związku z frontem ciepłym już w tym momencie omawialiśmy ten temat, więc odsyłam do poprzedniego naszego filmu. Natomiast ja już przechodzę do opowieści związanej z silnymi porywami wiatru. Jeśli chodzi o te silne porywy wiatru, związane one będą z niżem Niklas. Obserwujemy ten niż już od 2 bądź 3 dni. On znajdował się wcześniej nad Grenlandią, potem zaczął przemieszczać się w kierunku Szwecji, w kierunku Norwegii i kieruje się w stronę zachodniej Rosji. To, co jest bardzo istotne w przypadku tego niżu, w przypadku tych niżów, które tam się lokują na północy, to to, że one z północy zaciągają bardzo chłodne, zimne powietrze arktyczne. Co prawda tutaj te zimne powietrze aż tak mocno zimne do Polski nie dotrze, ale będzie ono na tyle zimne, że będą się tworzyły komórki konwekcyjne i lokalnie możliwe burze wewnątrzmasowe, takie dosyć słabe, bardzo słabe, ale już takie ze śniegiem bądź z krupą śnieżną, czyli coś, co bardzo lubimy fotografować. Dobra, to mamy sytuację baryczną, jaka będzie w dniu jutrzejszym, czyli w czwartek około godziny 12:14. Widzimy, że ten front chłodny już będzie powoli wkraczał nad Pomorze i w kolejnych godzinach bardzo szybko przemieści się w kierunku południowym. Ten front chłodny będzie niósł za sobą chłodne powietrze, które będzie spływało z północy i ono dosyć szybko wymieni nam to powietrze z tego troszeczkę cieplejszego, które napłynęło za frontem ciepłym z nocy ze środy na czwartek. Tu znów będzie wymiana na to powietrze zdecydowanie chłodniejsze. To, co tutaj warto zwrócić uwagę, to wyż Bionda. Ten wyż Bionda będzie dosyć wolno odsuwał się w kierunku Półwyspu Bałkańskiego i niż napierając coraz mocniej w kierunku zachodniej Rosji, będzie powodował, ta sytuacja będzie powodowała, tego napierania niżu będzie powodowała wzrost różnicy ciśnienia między ośrodkiem niskiego ciśnienia a wyżem Bionda. Co więcej, będzie to na dosyć niedużym obszarze. To będzie powodowało wzrost prędkości wiatru, szczególnie troszkę w większym oddaleniu od centrum niżu, bo pamiętajmy, że tam, gdzie jest centra niżu, tam ten wiatr jest najsłabszy. Dobra.
<clears throat> Lecimy. Jak zapewne wiecie, cyrkulacja jest przeciwna do ruchu wskazówek zegara, a to oznacza, że wiatr będzie wiać w pewnym momencie od strony Danii, cieśnin duńskich, po Morze Bałtyckie i w kierunku wybrzeża. Z tego powodu tamte porywy wiatru będą najsilniejsze, o których też za chwilę powiem. Natomiast sam front atmosferyczny z racji bardzo szybkiego przepływu powietrza w troposferze, bo też jest z tą całą sytuacją związany prąd strumieniowy, który bardzo ładnie możemy zaraz sobie zaobserwować na wysokości 10 km. Widzicie, nie otworzyłem, to teraz trzeba chwileczkę poczekać. Zobaczcie, ten prąd strumieniowy bardzo mocno wieje na wysokości 10 km. Co więcej, on tutaj niejako kieruje się z północy na południe. Co więcej, sam niż będzie nurkował z północy, niejako na grzbiecie tego prądu strumieniowego w kierunku, tak jak mówiłem, ale bym to raczej przesunął, czyli w kierunku, już wam pokazuję, w kierunku tej zachodnich rubieży Rosji, gdzieś tam Estonia, część Finlandii, potem już zachodnia Rosja. To wszystko będzie powodowało, że ten front chłodny będzie naprawdę bardzo dynamiczny, jak na tą porę jesienną, zimową, ale to trzeba się do tego przyzwyczaić, bo jest akurat pora na takie niże, które potrafią zanurkować i dać nam silne porywy wiatru. No i tak, z sytuacji barycznej, jaką mamy, przejdźmy już tutaj bardziej do ciśnienia. Jeśli chodzi o ciśnienie, to już jutro ten niż w godzinach popołudniowych powinien znajdować się jego centrum gdzieś nad Finlandią Południową, nad Estonią. Tam ciśnienie będzie wynosiło 972 hektopaskale. Natomiast tu niedaleko na południe 1018-1020 hektopaskali. Dam Kozi, dziękuję serdecznie.
Czego dodać Człuchowski Pomorskie.
Człuchowski, Pomorskie sobie zapisuję, po tym wszystkim ci opowiem. Jak ogarnę tą całą prognozę, to ci na to odpowiem. Moi drodzy, dalej ten niż wędrując, ta różnica ciśnień będzie naprawdę duża. Jak widzimy, 970, 30, 40, 50 hektopaskali różnicy między Austrią a między Finlandią. To naprawdę dużo. To będzie powodowało, że ten wiatr będzie silny. Naprawdę ten wiatr będzie silny, szczególnie na wybrzeżu, o czym też tutaj będziemy za chwilę wspominać i będziemy te modele numeryczne przeglądać, bo to jest w dniu dzisiejszym bardzo istotne. No i zacznijmy od modelu Ikon EU, od modelu europejskiego, który tutaj dosyć sensownie pokazuje nam tą całą sytuację. Zaczniemy od porywów wiatru, ponieważ to Was najbardziej interesuje. Zamiast Europy wybiorę Polskę.
Przejrzymy te trzy modele, potem już ogarniemy prognozę na Swiss HD, zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. <clears throat> A więc tak, już tak jak wspominałem w poprzedniej prognozie pogody, już wieczorem zacznie silniej wiać na wybrzeżu. Przede wszystkim w gminach, które są przy samym brzegu Morza Bałtyckiego. Tam porywy wiatru do 40-50 km na godzinę. Już w sumie teraz tam powinno dosyć mocno powiewać, na otwartym morzu 70-80 km na godzinę. Do godzin porannych już mocno będzie wiać, szczególnie na północy województwa pomorskiego i na północy województwa warmińsko-mazurskiego, tam lokalnie w porywach do 70 km na godzinę, na samym wybrzeżu do 80 lokalnie w porywach, na otwartym morzu ponad 100 km na godzinę według modelu Icon EU. No i w czwartek te porywy wiatru będą wzmagały się już praktycznie nad całą Polską. Szczególnie mocno będzie wiać po południu między godziną 12 a 15, 16, 17. Wtedy te porywy wiatru mogą osiągać lokalnie na nizinach w centrum Polski około 60 do 70, w porywach do 75 km na godzinę, w górach, w Sudetach, w wyższych partiach do 100 km na godzinę, stąd te ostrzeżenia IMGW. Nad morzem bardzo silne porywy wiatru, na wybrzeżu możliwe porywy do 100-110 km na godzinę. I teraz tak, na nizinach te porywy nie uwzględniają, które mówię, nie uwzględniają linii szkwału, która mogłaby przechodzić. Jeżeli ona będzie przechodzić, o niej pogadamy za chwilę, to wtedy te porywy na samej linii mogą być zdecydowanie silniejsze. <clears throat> Tam może powiać do 90 bądź nawet 100 km w piku, ale to jest sytuacja taka, którą musimy po prostu obserwować. W godzinach popołudniowych ta strefa najsilniejszych porywów wiatru powinna do wieczora przesunąć się nad Polskę południową. Tam lokalnie porywy do 60-80 km na godzinę. Najsilniej nadal będzie wiać na wybrzeżu, tam do 100 bądź 110 km na godzinę i w wyższych partiach gór od 110 do 120 bądź nawet 130 km na godzinę. Sytuacja zacznie uspokajać się w nocy z czwartku na piątek. Już w godzinach porannych w piątek najsilniej nadal będzie wiać w wyższych partiach gór, tam do 100 km na godzinę oraz na wybrzeżu i nad samym Morzem Bałtyckim od 70 do 90 km na godzinę. I w piątek jeszcze jest szansa na to, że w godzinach południowych znów zacznie mocniej wiać, ale to już będzie zdecydowanie słabszy poryw wiatru.
W piku raczej 70-75 km na godzinę. To widzi model Icon EU. Przejdźmy do modelu ECMWF. <coughs> W przypadku modelu ECMWF sytuacja bardzo podobna, a więc już dziś około godziny 19-20, czyli w momencie nagrywania, silniejsze porywy wiatru w Polsce północno-zachodniej, przede wszystkim na wybrzeżu, tam będzie się wzmagał do 50 bądź 60 km na godzinę, około północy do 60 bądź 70 km na godzinę na wybrzeżu i w godzinach porannych już w Polsce północnej takie prędkości możemy notować, szczególnie województwo warmińsko-mazurskie, województwo podlaskie oraz wybrzeże, czyli północna część województwa zachodniopomorskiego i pomorskiego. Na południu te porywy powinny być najsłabsze. Pik, czyli tutaj te apogeum tej sytuacji wiatrowej, ma być według tego modelu około godziny 15 do 18. Wtedy te porywy wiatru będą najsilniejsze. Na nizinach wiać może do 70-80 km na godzinę, w województwie zachodniopomorskim oraz na wybrzeżu do 90 km na godzinę. Im dalej na południe, tym te porywy wiatru słabsze. W godzinach popołudniowych wraz z przemieszczaniem się tej strefy, tego frontu atmosferycznego, na przedpolu tego frontu lokalnie do 90 bądź 100 km na godzinę podczas komórek konwekcyjnych bądź burz, które mogą się na tych układach, znaczy w tej formie liniowej utworzyć. Na wybrzeżu bardzo silne porywy wiatru do 100 km na godzinę, na pozostałym obszarze już powoli coraz słabsze. W nocy z czwartku na piątek już te porywy powinny słabnąć i w piątek jeszcze troszeczkę mocniej powieje w centrum Polski, w Polsce południowo-zachodniej, tam do 60 bądź 70 km na godzinę. Z racji takiej bliskości już terminu, ja automatycznie odrzucam model GFS, po prostu skupiam się na modelach, które mają zdecydowanie większą rozdzielczość, więc w tym momencie przechodzimy do modelu Swiss HD 4x4 i zobaczmy, jak tu będzie wyglądała ta sytuacja. A tu skupimy się przede wszystkim na początku <clears throat> na opadach, które są tutaj bardzo istotne i już widzimy, że po nocy, gdzie występowały marznące opady deszczu, i już sobie zaznaczam, około godziny 6-7 rano te opady deszczu marznące nadal związane z frontem ciepłym, o którym wspominałem w oddzielnym materiale, nadal będą występowały w Polsce północno-wschodniej, tam sytuacja na drodze będzie najtrudniejsza, ale już do południa zaczną występować opady deszczu w Polsce północno-zachodniej. Te opady deszczu związane są właśnie z tym frontem chłodnym, który już będzie wchodził nad Polskę z północy i będzie kierował się w kierunku południa. Ale tak sobie pomyślałem, jakby mikrofon nie był włączony, miał to wszystko powtarzać, to bym zajechał gardło.
<laughs> Do godzin 13-14 strefa opadów deszczu będzie wchodziła coraz bardziej w kierunku południowym i formacje liniowe prawdopodobnie powinny się pojawić około godziny 13, 14 bądź 15, 16. Wydaje mi się, że raczej 15, 16 i powinny one wejść przede wszystkim nad województwo zachodniopomorskie, nad województwo pomorskie oraz w późniejszym czasie nad województwo warmińsko-mazurskie i w kolejnych godzinach przemieszczać się w kierunku południowym. Tam przede wszystkim silniejsze opady deszczu, silniejsze uderzenia wiatru, czyli tam, gdzie będą komórki konwekcyjne, ten wiatr będzie silniejszy do 90-95 km na godzinę. Tu raczej Polska zachodnia oraz centralna w tym kierunku. Rozwój tej strefy byłby około godziny 18, 19 bądź 20. Ona by ciągnęła się prawdopodobnie od Berlina po Toruń, aż w okolice Łomży, ale ten północny wschód nie jest taki pewny i przemieszczała się dalej w kierunku południowym. Co prawda model Swiss HD nie pokazuje burz, ale nie są one wykluczone. Musimy tą sytuację bardzo obserwować. Tą strefę obserwują też inne modele numeryczne, więc też na nie zaraz szybko zerkniemy. <clears throat> Powiem Wam szczerze, że trochę żałuję, że to nie występuje w dzień. To wtedy można by było zdjęcia porobić, podjechać w dane miejsce i zrobić fajne zdjęcia. Tu niestety tego nie widać, ponieważ ta strefa, a za nią kolejne wtórne strefy konwekcyjne będą przemieszczały się w kierunku południowym i około północy z czwartku na piątek powinny być na linii raczej Lubań, Wrocław, Kalisz, Łódź, Warszawa i kierować się dalej na południe. I w nocy z czwartku na piątek w okolicach porannych już powinna zdezintegrowana strefa być już gdzieś tam na krańcach południowych. Oczywiście za tą strefą napływ chłodniejszej masy powietrza, dużo opadów konwekcyjnych, dużo komórek konwekcyjnych, z niektórych komórek konwekcyjnych mogą padać wyładowania. Więc tak to widzi model Swiss HD 4x4 i <coughs> zerknijmy jeszcze, szybko wróćmy do modelów WX Charts, znaczy do modelu Icon EU i zerknijmy sobie jeszcze na opady. No i w przypadku opadów tu widzimy sytuację bardzo podobną, a więc wejście strefy, gdzie mogą występować komórki konwekcyjne, mogą występować również burze. I tutaj również widać tą Polskę zachodnią, która wyróżnia się, ta strefa zachodnia tu wyróżnia się pod tym kątem i tutaj ten układ liniowy, jeżeli pojawi się bądź linia szkwału, może być najsilniejsza.
To wszystko powędruje na południe i opuści nasz kraj. Zerknijmy sobie na model ECMWF. <clears throat> Jezu, ten głos coraz gorzej. Tu również podobnie, więc linia bardzo dobrze widoczna na tym froncie atmosferycznym, bardzo szybko kierująca się w kierunku Polski południowej i opuszczająca nasz kraj w nocy z czwartku na piątek. Przenieśmy się jeszcze raz do modelu Swiss HD 4x4 i tym razem zerknijmy sobie na porywy wiatru, ponieważ one tu są bardzo istotne. I tu już widzimy, że wieczorem w środę te porywy zaczną być coraz silniejsze nad Morzem Bałtyckim. Tutaj od 50 do 60 km na godzinę. I sobie to przeniesiemy do 50 bądź 60 km na godzinę. Generalnie w Polsce północnej powoli te porywy zaczną się wzmagać. Około północy już powinno wiać 80 km na godzinę na wybrzeżu. W Polsce północnej, północno-zachodniej od 40 do 50 km na godzinę. Do godzin porannych te silniejsze porywy wiatru powinny pojawić się już prawie w całej Polsce. <clears throat> Przy czym w Polsce północnej od 50 lokalnie do 60 km na godzinę, na wybrzeżu 80 do 90 km na godzinę, na Bałtyku ponad 100 km na godzinę. Do południa w czwartek najsilniej będzie wiało w Polsce północno-zachodniej województwo zachodniopomorskie i województwo pomorskie, tam od 50 do 70 km na godzinę, na samym wybrzeżu 90 do 100 km na godzinę, w górach również w wyższych partiach zacznie mocniej wiać i na pozostałym obszarze od 40 do 50 km na godzinę. W godzinach popołudniowych nadal najsilniejsze porywy wiatru w Polsce północno-zachodniej, następnie wschodniej, północno-wschodniej, potem centralnej, szczególnie w strefach konwekcyjnych od 60 do 80 km na godzinę, na wybrzeżu do 100 bądź 110 km na godzinę. Rozewie, pozdrawiam, tam i Hel, tam może powiać najmocniej. W godzinach popołudniowych, czyli w tym apogeum między godziną 15 a 18, 110 do 120 km na godzinę model Swiss HD 4x4 pokazuje na wybrzeżu w województwie zachodniopomorskim oraz w województwie pomorskim. W Polsce północnej, północno-zachodniej od 60 do 70 km na godzinę. W Polsce południowej w górach 50 do 70 bądź 80 km na godzinę, w wyższych partiach gór zdecydowanie powieje mocniej. Do wieczora nadal silne porywy wiatru wraz z tą strefą liniową, bądź już poza tą strefą liniową, nadal możliwe do 70 bądź 80 km na godzinę, na wybrzeżu do 100 bądź 110 km na godzinę. Jak widzicie, Wieczorem w czwartek nadal na wybrzeżu lokalnie do 100-110 km na godzinę, w Polsce północnej 60 do 70 bądź 80 km na godzinę. To jest taki miszmasz z takimi liniami. Oznacza to tyle, że będą komórki konwekcyjne, które będą dawały silniejsze porywy wiatru i trzeba na to uważać. Tu raczej skumulujmy sobie, wybierzmy sobie porywy wiatru skumulowane w ciągu 6 godzin. <clears throat> I co my tu widzimy? Widzimy wybrzeże, gdzie te porywy wiatru będą najsilniejsze od 100 do 110 bądź 115 km na godzinę. I tam naprawdę trzeba uważać. Ja wiem, że oni są przyzwyczajeni, oni, przepraszam, wy, bo tam pewnie część osób jest z wybrzeża. Ja wiem, że wy jesteście przyzwyczajeni do tak silnych porywów wiatru, ale to w tym roku może być naprawdę pierwsza akcja, gdzie ten wiatr tak mocno może powiać. Więc tu naprawdę trzeba uważać i dlatego też IMGW wydało ostrzeżenie drugiego stopnia dla wybrzeża. W przypadku gór w wyższych partiach będzie również mocniej wiało, a więc tutaj w tym wypadku Tatry i w tym wypadku Sudety też na to muszą zwrócić uwagę. Nie polecałbym wędrować sobie w górach. Polska zachodnia, północno-zachodnia, centralna oraz północno-wschodnia. Tutaj porywy wiatru w szczególności będą silne, to na pewno, od 50 do 60-70 km na godzinę, ale podczas przechodzenia układu liniowego porywy wiatru mogą wzrosnąć do 80-90 km na godzinę. Niewykluczone, że punktowo nawet do 100 km na godzinę, więc tu też warto zachować ostrożność. Dalej, czyli południowy wschód, tutaj te porywy wiatru powinny być najsłabsze, od 60 do 70 km <clears throat> na godzinę. Mam nadzieję, że to, co tutaj Wam przedstawiłem, to Wam pomoże. Tutaj w kolejnych godzinach, czyli już w nocy z czwartku na piątek, ta sytuacja powinna coraz bardziej się uspokajać. Ja wiem, że nie wyczerpałem do końca całego tematu, bo prawda jest taka, że do końca nie wiemy, gdzie te porywy wiatru będą najsilniejsze, ale przepraszam, macie mniej więcej pogląd na tą sytuację. Dzięki temu poglądowi będziecie po prostu wiedzieć, jak się zachować. I tutaj żadne tam, wiecie, totalnie, wiecie, nagłówki masakryczne o kataklizmie. No raczej powiem wam tak, to będą bardzo silne porywy wiatru, gdzieś drzewo może złamać się, gdzieś może coś się stać z dachem. Tu po prostu trzeba na to uważać jak najbardziej.
<coughs> O Jezu, głos straciłem. Momencik. Potrzebuję dosłownie pół minuty, zaraz zerknę też na wasze komentarze. <clears throat> I też tutaj jedna z osób w donejcie zadała pytanie, jaka będzie pogoda w Człuchowie, w województwie pomorskim. W przypadku Człuchowa on jest trochę oddalony od samego wybrzeża, więc tam te porywy wiatru nie będą tak silne jak na wybrzeżu. Tam powinno powiać w dniu jutrzejszym w okolicach od 50 do 70 km na godzinę. Tam będą występowały przede wszystkim opady deszczu, a w nocy, tej najbliższej nocy, marznące opady mrzawki i deszczu, na co też warto zwrócić uwagę. Natomiast w piku, czyli od godziny 15 do godziny 18, w porywach do 70-80 km na godzinę, ewentualnie podczas przechodzenia jakiejś komórki konwekcyjnej do 90-95 km na godzinę może powiać.